Gramy na Lissandrę na midzie, także zobaczymy, co to pójdzie. Dzisiaj ostro lecimy z tymi rankedami. Czuję dzisiaj wenę na Ligę Legend. Zobaczymy, za ile mi się odechce. Może się nie odechce. Na razie był ten. O dobra, tu klima chodzi, można się pocić.
Keep friends close.
Siema Sasza. Siemano. No i co? I próbujemy, można na spokojnie. Kiedy następny odcinek z grania troll buildów? Jutro postaram się. Miał być wczoraj, ale no nie dałem rady. Najwięcej lajków ma twój komentarz? A jaki dałeś komentarz? Bo nawet nie czytałem, szczerze ci powiem. Także jestem ciekaw, co tam za postać jest do grania. Jakiś Olaf chyba był, chociaż nie jestem pewien. Ale nie wiem, czy to twój. Także coś nagram. Siema Kacpi. To nie pomogę, no co? Co to za flash? Yasuo w ogóle. Dobra, trzy creepki wzięte. Dam warda defensywnego, zobaczymy, co ten Graves robi. Oj, nie wezmę tego creepa, no dobra. Chociaż? Pa, wezmę. Normalnie po Lissandrze, pyk. Git, ona strasznie chce mnie poke'ować, zbija piorunem mnie tutaj. Przytara, okej, czyli on jest bardzo ofensywną Lissandrą, nie defensywną. Siema Tobiaszek.
Only fools hesitate.
Gragas pod full ability haste. O, no widzisz, no to będziemy próbować. To jest chyba... Wtedy można F w nieskończoność walić w przeciwnika? Trochę tak brzmi, jakby się dało. Czekajcie, muszę to jakoś... O kurde, serio zabrały mi minionki? Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Ojojoj. Skąd ten pomysł? Ale trolują. No dobra, to nic. Dobrze, że Serafina wzięła. Yeah, fun. Jakby, no nie rozumiem. No oni dobrego invade'a zrobili, no to co? Dobra, last hitujemy na spokojnie. Aha, Liza... Skąd ma Liza? Aha, bo Lissandra Reda wzięła, to też jest dobry numer. Uda się zlast hitować? Nie uda się. Chociaż, pa, udało się nawet. Dobra, wyluzuj. Lissandra, wyluzuj. Naprawdę wyluzuj. Nice invade. No, przez to, co ona robi... Dobra, muszę teraz wyleczyć. Bo no... Okej. Lissandra nie ma tego ani tego. Na 300%. Dobra, dałem się zautosować, żeby mnie tu odleczyło, moi drodzy. I może tutaj zaraz pokombinujemy coś w tą Lissandrę. W ogóle co tam słychać u was? Bo nikt tu nic ciekawego nie powiedział jeszcze. No dobra, staram się last hitować, ale widzę, że jest za ciężko.
I've made
Nice. I to jest rekal. Bo tutaj fala czołgowa, to tutaj się już wszystko ładnie frizuje, moi drodzy. I mamy 1-0 na Lissandrę. Let's go. Dobra, pyk. Pyk, pyk, pyk. I chyba tak. W porządku, łazienkę skończyłem dziś. O, czyli jakiś remoncik był. No nie za ciekawe, jak sobie pomyślę, że za tydzień do szkoły. O kurde, to już bez kitu wakacje się kończą. No a za tydzień moje urodziny, to trzeba świętować koniec wakacji. A nie, że trzeba do szkoły. Wow, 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 ładnie, ładnie. No bez kitu, ty, wakacje się kończą, ale jajca. Pyk. Pyk, pyk. Będzie świętowane? Ta, bez kitu. Ja sobie chyba urlopik wezmę na poniedziałek. Taki mam plan wstępny. Wykończeniówką się zajmuję, więc wiesz, a co do remontu domu też by się przydała, a wykończeniówka, o. To wiem do kogo się odezwać, jak będę się budował kiedyś. Petarda. Kurde, ona tak zjebcyła i chłop tutaj nic nie zagrał? Ale gigantyczny, gigantyczny klops. Siema, Marcin.
Only fools hesitate.
Gigantyczny klops. Dobra, last hitujemy na razie. Last hit nie najgorszy. Jak na Katarinę oczywiście. Skończył nam się red. Nie wywarliśmy żadnej presji. No bo skąd mieliśmy presję wywrzeć? Coś się ogarnie. A jesteś chociaż z okolic Warszawy? <laughs> Ale nie, to nawet...
No going back.
O, z Marek! Łe, dobra, ty. Taka zara jutro. To do Matuli muszę cię zatrudnić, kurde. Pójdziesz, zrobisz im, kurde. Jakieś tam trzeba doremontować chatę. Zara tu. Powiem, że mam takiego specjalistę. To ci fuchę załatwi. Dobra, idę na topa. Oj, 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 będzie chyba. Frak. Musi być dwa nawet.
Serio? Nie zabiłem? Listopad też dobry termin. Ty, jaki troll jest. Byłem pewien, że ja tu zabijam za darmo. A, Joseph F. No i elo, 0-3. Joseph F, dobra, luz.
Why? Because I can.
Niedobrze, ty, co tu się dzieje w ogóle? Bez sensu. Ja myślałem, że to jest free frag, już szykowałem się na następne. Zastanawiam się, jak bić Alistara, się okazuje, że my nic Gravesowi nie zrobiliśmy, ty. A to jest niestety dobry Graves. Dobra, to muszę zepchnąć na dwa sztylety.
My pleasure.
Dobra, pyk, pyk. Jeszcze ma piąty poziom na tym. Ciekawa sprawa. No tego tu.
Ready for trouble?
Leci Lissandra, ale grubo będzie.
Keep friends close and enemies. Only fools hesitate.
Kurde, no i tego. Dobra, on jest na dole. Ciekawe, czy on
I
mnie one-shotuje. Tą Lissandrą. Dobra, to śmierdzi baitem jakimś. A to nie pojawiłby się tutaj Yasuo tak szybko chyba.
To the point.
Dobra, pyk, pyk. A Yasuo jest na midzie. Okej. Czy ona miała R-kę, ale ten. Teraz spaliła. Myślałem, że ona spaliła wcześniej na walce. Dziwna sprawa, strasznie. Wtedy czy jest jakaś zależność rzucania tych sztyletów, w którą stronę poleci?
Never.
Tak. Zawsze na wprost targetu, zobacz. Do przodu leci, na przykład. Znaczy do przodu, <laughs> kurwa. Do przodu leci. To wytłumaczyłem dla widza. Do przodu leci. To ona jest do pokonania, poczekajcie.
Kurde, chodź tam, chodź tu, chodź tam. Siadam, Ashi.
Why? Because I can.
I flash, wypalony.
I've made my choice.
Może mogłem iść, z drugiej strony bałem się, że dostanę takiego hita, że tylko fiknę. U? Jest szansa na dobitkę? O. Nie ma szansy na dobitkę. Co tam git? No powolutku, powolutku. Środa, zaraz piątek, zaraz weekendzik. Niebawem urodziny, także wszystko git. To możesz, Sasza, jak masz taki problem albo pytanie, to możesz obejrzeć sobie mój poradnik.
Your friends close.
No, jak napiszesz Fedi, jak rzucać sztylety na YouTubie, to powinno ci wyskoczyć. Poradnik, jak rzucać sztylety na Katarinie, bo to jest... Tam wszystko jest opisane jak należy. Kurde, ciężko będzie. Nie wiem, mam 2-1, ona ma więcej pieniędzy ode mnie?
Without
A nie, po prostu ja kupiłem jakieś itemy po drodze. A co tam Damaszy u ciebie? Oj, słabo.
only fools hesitate.
Zona plate'y wszędzie bierze. No dobra, oni wszystko widzą, nie? Mają tak dobrego Alistara, mają tak dobrego Gravesa. Yasuo też niczego sobie. Zobaczcie, jak oni tu grają, o co tu chodzi. To jest chyba Graves z Alistarem duo, mam wrażenie. Oni tak się przemieszczają cały czas. Co to jest za mecz? Co to jest za poziom? Jem sobie pierożki, o, miałem kupić pierogi, kurde, w Lidlu byłem. Ojej.
To the
Dobra, nice, chociaż sfragowany. Dobra, udało się. Jest fala czołgowa, może spróbować zjechać stąd. Good job napiszemy. Niech będzie, że good job, chociaż to jest mid stracony, ale trzeba cofnąć.
never.
Dobra, kupię to, kupię to. Zawsze się te potki przydadzą. Mordę może w końcu się wyskaluje kiedyś. Szkoda, że Yasuo też jest niezły. Także będzie ciężko. Idź farm tym. Tu jest chyba problem.
No going back.
Mam wrażenie, że Graves jest w naszym lesie. Trzech top.
Trzech top.
Why? Because I can. I've made it.
Czterech top. Bydgoszcz pochłonęła.
Be free.
Eza z nobami. Siema, kierunki? Takie. Uuu. To było trudne. Ale dograne, dograne idealnie. Dobra, dawaj Rabadona na drugi, bo muszę tutaj dużo damage'a robić. Siema Seju. Seju Pog. <laughs> Fire. Rabadon, Rabadon Riftmaker chyba w tym meczu, albo nie wiem.
Blood for nothing.
T, P, T, P, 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 P. Conqueror gram zawsze w ogóle. Spróbuję zejść. Nie wiem, czy jest sens się napinać o tego smoka, ale jak dają, to dają, no.
Only fools
Najgorzej, że oni wszystkie towery nam pobrali, chociaż tu botlane daje radę i to nieźle. Dobra, spróbuję zejść na mida, bo wydaje mi się, że jest tutaj...
I
No. No.
intriguing.
Miał wszystkich. Siema, czyszczenie rury 50% taniej. O, siema. Przyczyścisz mi rurę?
Dance blade.
Siema, toporek. A właśnie jakbyś mógł powiedzieć, kiedy mniej więcej budowałeś Riftmakera, kiedy Rocket Belta? Tak naprawdę to i tak najlepiej Divine Sunderera w tych wszystkich sytuacjach.
Dobra. Sprzedam to, dobra, Rabadona dokręcimy. A Riftmaker jest wtedy, kiedy masz możliwość długo kręcenia się w oponentach, to trochę tak bym do tego podszedł, że masz możliwość sprokować sobie Riftmakera i tam podgryzać ich, albo długo erką się kręcić, może mało stunów i tak dalej. A Rocket Belt to raczej albo full AP, w sensie wtedy to był piorunek pewnie, albo nie wiem tak szczerze, w sensie rzadko Rocket Belta składam, bo jedynie co to Dasha oferuje właściwie.
No going back.
Że ja w ogóle i tak preferuję Divine Sunderera, ewentualnie właśnie może Riftmaker. Ten Sunfire cały czas gdzieś mi chodzi ostatnio po głowie mimo wszystko i tak jakoś nie wiem. Riftmaker w tanki, na w kogo?
I've made my choice.
W Squishy? Przede wszystkim w tanki. No bo jakby po co masz składać, nie wiem, jakiś true damage i tak dalej
Keep friends close.
w papierowe targety, to lepiej więcej penetracji złożyć. Znaczy, no tak, więcej penetracji złożyć. W postaci właśnie Rocket Belta i dalej Shadow Flame na przykład.
Why?
Potrzebuję jeszcze z jedną, dwie fale na bocie, nie wiem, czy to jest realne do wykonania.
Because I can.
Fajnie jakby było. Brakuje 100 golda. Spróbuję gdzieś poszukać. Na bocie nie mam czego szukać. No potrzebuję trochę tego Laż Grotron Ród Smoków, tak?
Only fools hesitate.
To jest to? Got. Tak brzmi. No i ładnie, i zabijamy. Git, ta Samira jest całkiem niezła, mi się rzadko zdarza grać Riftmakera. Mi w ogóle żaden mityk nie pasuje na Katarinę. Teraz Nashor Tooth Rabadon to jest fajny rush w tym momencie. I teraz na przykład Zonia mi bardziej pasuje niż znowu mityk jakiś. No bo na pierwszy item tak Nashor Tooth często wypada najlepiej, później jak dopniesz Rabadona, to masz bardzo dużo AP. I to też jest super. No i później przydałaby się jakaś Zonia na defa. Albo jeszcze więcej depsa. No jakby Riftmaker w tym momencie, znaczy teraz itemy na trzeci, inaczej, trzeci przedmiot jest bardzo trudny do złożenia często na Katarinie.
Never
Czy kata pod Gale Force'a by działała? Może? Z drugiej strony bez sensu chyba trochę.
to the
Czy miałoby to jakiś tam swój urok, takie dogonienie, dobicie? Z tym Divine'em można poklikać? No tak, no Divine w teorii najlepsze rozwiązanie.
Kurde, jakiego fakera zrobiłem. Siema, kill.
Ready for trouble?
Dobra, no jestem im kinda strong.
No going back.
Będziemy szukać sytuacji. Staram się nie pokazywać, tak szczerze. Będę czekał do samego końca. Jak żyćko? Dobrze, całkiem nieźle. Oni presję wywierają i będą chcieli smoka robić. No mida otwierają. Mi to jest otwarte, to jest... Ale do dupy pozycja. Jest ładne wejście ze strony Lissandry. Aha! Nic mu nie zrobiłem? Grubo. No i fajnie, że Jarvan zaerkował tak późno. W ogóle nie chcieli ze mną zagrać, nie? Ach, no dobra, nic. Nice, well played. No nie uważam, że to było well played. Co ciekawe, zrobiłem całe nic w ogóle się okazuje. Całe nic zrobiłem. Ciekawa sprawa. Dobra, i tak w zonie pójdziemy. Smutne, że Jarvan nie serkował. Tu było czwórka na staku, nie?
Why?
Czterech ludzi w grupce zestakowanych ze sobą. No chyba zabijają, no. Ja nie wiem, czy ja tu nie potrzebuję Void Staffa w ogóle w tym meczu. Ale ten Graves ich dyma, nie? Naprawdę. Przerażające. A z drugiej strony bardzo mało obrażeń zadałem, ale to chyba kwestia tego, że Serafina tam wszystkich poleczyła. Tak mi się wydaje. Wszedłem bardzo późno w tego Yasuo chciałem, a Yasuo też jest w tanka w ogóle, co ciekawe. Okej. To ja rozumiem, czemu go nie zabiłem. Okej, muszę pamiętać o tym, że Yasuo to jest taki wkurwiający gość po prostu. Może będzie diament dzisiaj? Diament to raczej nie, ale chociaż trochę LP-ków wbijemy, bo ile można. Siema Dużeks. A tu nie ma towera, mogłem iść.
Never
Nice. Baron, Baron. Serafina nie miała nastakowanego W, więc nie dała heala, no ale wystarczy, że poshieldowała, to już było dosyć kłopotliwe. No dobra, coś tam porobimy. Bardzo dobrą Samirę mam, ja też sobie radzę całkiem nieźle. Wydaje mi się, że jest dosyć optymalne to wszystko, co się dzieje. Dobra, muszę jeszcze... Daj mi dofarmić. Okej, widzę, że się nie dogadam. Może się dogadam? Tobiaszek, była bardzo ładna akcja, gdzie tripla wbiłem. Gdzieś ty był, jak ci nie było. Mam nadzieję, że shota mamy.
Let's dance.
Na Toktinga. Nie wiem jak wy, ale Soraka OP. No my, nie, my może nie, ale Soraka z pewnością.
No going back.
Zrobiłem, nie bój się, nie boję się. Fajnie, oddała nam tower za darmo i to jest ok. Dobra, robimy rekal i chyba będzie winek. Tak by się zapowiadało w sumie, no bo czemu nie?
Ready for trouble.
I zobaczcie, i to jest mityka, komu to potrzebne, nie? No zobaczcie, jest 10-3. No i komu to potrzebne? Komu potrzebny mityk, jak można go nie mieć? Tak naprawdę teraz to by pasował tutaj Void, żeby mieć penetracji. No chyba, że Divine Sunderer z tym delikatną penetracją. What the fuck, co to było w ogóle?
Friends close.
No chyba, że nie wiem, Shadow Flame. Minus 22? Eza!
Only fools hesitate.
Divine jest okej, kurde, zjadłbym coś, tylko jeszcze nie wiem co. No ja tak samo. W sumie. Plus 7. No nic, trzeba stać się patrzeć. Tutaj trzeba iść. Zostawmy tego creepka może. Siema. Siema, Sniby. Dobra. Gubią się. Zdążysz jeszcze na baronie? A, jeszcze mam sporo barona. Tutaj by wjechał Mejai w ogóle z tego wszystkiego. Normalnie Mejai by wjeżdżał. Defense ok, pytanie czy Rift chyba. Rift z drugiej strony...
Dawaj Rifta, no nie wiem, tu nic nie pasuje, nie?
Because I can.
Dobra, dawaj Medjaje. Medjaje, a tutaj nie wiem. Do Rifta coś będziemy składać albo cokolwiek. No i zobacz, jakby jest build, który jest kompletnie od tyłu zbudowany, no bo... No bo co? <laughs> Mordę powinien teraz Alt F4 walnąć. No kurde. Steel Dre jazda po pannie, normalnie wszystko jest pamiętane. Rocket Belt plus masz dodatkowego dasha plus AP dużo. Co to znaczy dużo? 90, w sumie dużo. Kiedyś było chyba mniej, 80. Kurde, dawno tego itemu nie grałem. No i plus flat penetracja, tylko flat penetracja jest niepotrzebna. I tak jest mecz zamknięty? Ta, zamknięty, oni się bawią po prostu z nimi, ha. No. Ładnie. Mamy to. Pierwszy meczyk i pach pach. Kurde. Normalnie. Dobrze poszło. Jestem ciekaw, jak tutaj wynik. No dosyć dużo jak na mityka na katę. Trochę tak. To prawda. Także Rocket Belt może wcale nie jest najgorszy. Zobaczymy jeszcze tylko jakie obrażenia, chyba że się nie doczekamy. No jak nie zostawisz, to łapa w górę i no suba to masz na pewno.